Patronem mojego programu jest... Witam. Dzisiaj wspól obejrzymy jedną z najbardziej udanych bajek, jakie w latach swojej młodości oglądałem z przerażeniem w oczach i efektem przerażenia w majtkach. Przed wami Scooby Doo. Zapraszam.
Scooby-Doo.
Scooby Doo opowiada przygody kilku przyjaciół i ich równie wiernego, co strachliwego doga niemieckiego. W odcinku, który dziś prześledzimy, występuje także jego nadpobudliwy kuzyn Scrappy, mały skurczybyk o mentalności bonusa B G C.
Lecimy kurwa tutaj.
Prawda, prawda, wujku Scooby?
Może chwilę odpoczniemy, Scrappy?
Ten przypominający Cobaina jegomość to Norville Rogers, znany bardziej jako Shaggy lub w polskiej wersji Kudłaty. Można powiedzieć, że razem ze Scoobym stanowią idealną mieszankę pierdołowatości i niezdarności. Są też intelektualną przeciwwagą dla pozostałej części ekipy. Metroseksualnego Freda Jonesa, który zawsze działał mi na nerwy, nerdowskiej kujonki Velmy Dinkley i superdupeczki Daphne, która zawsze stoi z przeprostem i jest typowym uwodzicielskim rudzielcem na dole też.
Czy taki kolor, co na górze, też na dole jest.
Stałym elementem przygód jest też podpierdzielony od hipisów van, którym nasi protagoniści docierają do kolejnych nawiedzonych obszarów w celu rozwiązania tajemniczej zagadki.
Wiesz, o co chodzi, Scrappy?
To było niezłe, Velmo. Przybysz z obcej planety wsiadł do latającego spodka i odleciał.
<laughs> Chyba żartujesz.
Gdybym żartował, to bym powiedział, że to nie przy tobie odkryłem magiczny świat masturbacji.
Niestety, to wcale nie jest żart. To był potwór, prawdziwy potwór z kosmosu. Miał wyłupiaste oczy, łuski.
Miał wyłupiaste oczy, łuski. <laughs> Co za trzęsi dupa! Skoro animowany Cobain bez tlenionych włosów ma żółte majtki co dziesięć minut, to co on tam do jasnej cholery robi? Jak to co? Rozbawia publikę! Bez niego ta bajka byłaby nudna jak plac zabaw bez głodnego aligatora.
Daję ci słowo, Fred, że spodek stał dokładnie tu.
Dobrze, a kiedy wystartował?
Ja do ciebie wystartuję, jak nie zdejmiesz tej apaszki. Co ty jesteś, Rod Stewart? Kiedy nasza drużyna niestrudzonych detektywów dociera na miejsce, swoją elokwencją i spostrzegawczością błyszczy mózg ekipy Velma.
Popatrzcie na to! W samochodzie są świecące odciski palców.
Na miejscu pojawia się też świecący kosmita, który oczywiście trafia na dwie największe pipy na ziemi i przerośniętego szczura z obrożą i zaburzonym instynktem samozachowawczym.
Wynoś się, możesz straszyć na swojej planecie.
Mamy zdjęcia z laboratorium. Dziwne. Naprawdę dziwne.
Czekałem właśnie na te zdjęcia.
Ojej!
Trudno w to uwierzyć.
I my zostawiliśmy kudłatego i psy z tym... Yy, czymś?
Co to za policja, która ogląda materiał dowodowy na recepcji i dzieli się nim ze studentami? I dlaczego oni jeżdżą narkobusem po posterunkach zamiast uczyć się do sesji? Rozumiem, że Shaggy ma na to czas, bo jego pewnie wypieprzyli za S P, bo się bał własnego pędzla. <laughs> Bał się własnego pędzla. <laughs> Mam już siedem lat. Kiedy Fred, Velma i Daphne zdobywają informacje w psiarni, Scooby i Shaggy barykadują się w domu, a Scrappy szykuje niespodziankę dla potwora.
Nareszcie.
W tę pułapkę wpadnie każdy, kto spróbuje tędy wejść.
Powiedziała zdesperowana dziewczyna przed randką, robiąc szpilką dziurkę w prezerwatywie.
Kosmici!
O, ratunku!
Udało się! Mam kosmiczne potwory! Nie macie chyba zamiaru oddać mnie do schroniska za taką niewinną pomyłkę.
Oczywiście, że nie, Scrappy.
Od Dafne to ty się, szczeniaku, odpaprykuj, bo skończysz w sajgonce. Już chwilę później A D H D Scrappy'ego znowu daje o sobie znać i nasz dzielny wojownik wraca z kolejną zdobijaczą.
Dam wam dobrą radę. Wynoście się stąd póki czas.
Nie ma powodu słuchać jego rad. Na imię mam Tessa, a to jest mój muł.
Ojej, to żywy muł!
Dokładnie jak twój wuj!
Mój wuja!
A niech to! Stój!
Teraz kolej na nas! A więc to tak z nami jest? Pies ratuje się kosztem pana?
Patrzcie, znów przyleciał.
Jeszcze jeden!
Ojej, zniknął.
Porwali Tessę.
I muła!
Spoko, mamy dwa muły w zapasie.
Wyląduje na obcej planecie zdana na łaskę i niełaskę zielonych potworków z błyszczącymi oczkami. <laughs>
Chwilę później cała ekipa jest już w kolejnej tajemniczej lokacji, do której zaprowadził ich Scrappy.
Scrappy ma rację. Może jesteśmy już ostatnimi ludźmi na ziemi.
Szybko, Dafne, zdejmuj różowe rajtki i ratujmy nasz gatunek! O, mi przypadła Velma? Nie mo- nie mo- nie mogę, nasze dzieci wyglądałyby tak. To jest prawie jak zbrodnia przeciwko ludzkości.
Hej! Na przynętę najlepsze są robaki! Kto nas zgłosił?
Co, chcieliście, żeby was to ominęło?
Tak!
Spokojnie, kudłaty. Jesteśmy.
Gotowi do skoku.
Jesteśmy gotowi do skoku? Koleś z reklamy męskiego salonu kosmetycznego, laska w szpilkach i kujon metr pięćdziesiąt, jak się ją wystarczająco mocno kopnie w tyłek, chcą się rzucić na kosmitę? Oni mogą wspólnie co najwyżej napisać referat o mnożeniu przez zero. Przez I Q Shaggy'ego. Jedyna nadzieja jak zwykle w Scrappym, bo jemu się coś naprawdę odkleiło.
Ale mamy szczęście!
Mm?
Niesamowite.
Ta, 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 ta! Szczeniaku, siła!
No chyba że jesteś w worku i idziesz na dno. Velma znajduje wreszcie zegar z fosforyzującą tarczą, co doprowadza ją. Tak, tego typu laskę doprowadza rozwiązywanie zagadek, więc to jest koniec zdania. Tajemnica jest prawie rozwikłana, jeszcze tylko należy złapać kosmitę za pomocą ciasta do pizzy
Proszę podać pizzę.
Jedna pizza już się robi.
i zdjąć mu maskę, co było stałym elementem każdego odcinka Scooby Doo. Koniec końców okazało się, że starsza pani przebiera się za kosmitę, wydaje z siebie straszne dźwięki, kiedy nikogo w pobliżu już nie ma i robi to wszystko, bo cholera wie dlaczego. Sprawdźmy jakiś inny odcinek, może będzie miał trochę więcej sensu.
Neonowy duch z dyskoteki.
Czwórka przyjaciół wraz z dwoma gadającymi dogami niemieckimi przyjeżdża na rockowy koncert. Podczas występu dochodzi do dziwnego zdarzenia.
O rety, spójrzcie no tam! Tam!
Ojej, też to widzę! Na dachu muszli koncertowej.
Załatwię tę waszą elektryczność!
Czy każdy złoczyńca w Scooby Doo musi mieć jakiś dziwny motyw?
A, jesteście na koncercie rockowym, załatwię elektryczność!
I czy każdy z nich musi mieć jakiś durny strój?
Już ja wam załatwię elektryczność, tylko znajdę mój ulubiony strój gofrownicy i zielony czepek. Muszę wyglądać jak ktoś kompletnie popi***ny.
A tak swoją drogą, nie sądzicie, że mój program mógłby obejść się bez wulgaryzmów? Ja jestem inteligentnym gościem, chociaż nie wyglądam. Naprawdę mógłbym się obejść bez wulgaryzmów. No kur... Okej, obiecuję wam, że przez trzy miesiące nie usłyszycie ode mnie ani jednego bluzga. Ani jednego, ni chuj. Od teraz, czas start.
Zniknął.
O, rety! Widziałeś to, wujku Scooby?
O, rety, widziałeś to, wujku Scooby?
Wujku Scooby?
Dajcie Scrapiemu Valium, bo jego poziom ekscytacji zaraz przebije się do sąsiada na górze.
Wujku Scooby, wujku Scooby! No co, wujku Scooby?
Lada chwila będzie nasz. Niech tylko rzuci linę i zsunie się po murze.
Tak, i co wtedy?
Wtedy go załatwimy. Wystarczy jeden, najwyżej dwa ciosy.
Najpierw pojedziemy na bulwar wschodzącego słońca.
Według tego przewodnika znajdziemy tam iskierkę.
Iskierkę?
Iskierkę? Jak to w ogóle możliwe, że te dwa psy są spokrewnione? To tak jakby się nagle okazało, że Einstein jest pradziadkiem głupiego i głupszego, albo Justin Bieber jest kuzynem papieża Franciszka. Uh-uh.
No.
Dalsza część bajki to po raz kolejny ten sam schemat. Scrappy atakuje wszystko, co się rusza, Kudłaty i Scooby kolorują bieliznę na żółto i brązowo, Fred popisuje się spostrzegawczością Sherlocka Holmesa.
Dziś dyskoteka jest zamknięta. Nie można wejść.
Daphne, nieważne co robi, dopóki dobrze wygląda i stoi z przeprostem, a Velma składa poszlaki do kupy, mimo że zwykle są do dupy.
Co to jest?
To potwór!
Uspokój się, kudłaty, to tylko slajdy.
O, to slajdy?
Slajdy?
Hej!
Kto wyłączył światło?
Teraz Dafne ściągaj rajtki, zanim się zorientują, że to ja. W dyskotece pojawia się jeden z właścicieli, który zamiast wyrzucić młodych włamywaczy na zbity pysk, składa im propozycję wspólnego spożywania alkoholu oraz kokainy do samego rana.
Dziś nasz zespół rockowy będzie nagrywał nową płytę. Chcecie uczestniczyć w nocnej sesji?
Tak, wspaniale!
Tak, bardzo chętnie.
Ojej, to chyba niemożliwe.
To chyba tak. To jest neonowy duch!
Co? Zespół iskierki? Zaraz przestanie się iskrzyć.
Mhm, jakby tak wszedł do studia Motley Crue w trakcie nagrania, to już by miał dwa dodatkowe neony pod oczami.
Nigdy mnie nie złapiecie! Ha, ha!
On ma rację, nie można złapać kogoś, kogo nie widać.
Nie generalizujmy, chorób wenerycznych też nie widać.
Scooby, to ty tak trzeszczysz?
Nie, nie ja.
W nogi wiejemy!
Teraz się mam!
O, jesteś! Zaraz zobaczymy, kto kogo ma. Mój wujek Scooby jest nieustraszony i bezwzględny, taki jak ja!
O co chodzi z tymi potworami? Są w stanie znikać, bez problemu wejść na dach i w pięć sekund z niego zejść. Wykazują się generalnie ponad przeciętną sprawnością fizyczną, ale jak przychodzi co do czego, to dzieje się to.
Mój wujek Scooby jest nieustraszony i bezwzględny, taki jak ja!
A, mam cię!
O nie! Ja próbuję uciec, chociaż stoję w miejscu, a ty nie możesz mnie złapać, chociaż stoję tuż obok.
Tak, ale z nas debile.
Co? Kto mnie wołał? Dafne wymyśla pułapkę na neonowego ducha, która zadziała również na każdego polskiego sąsiada. Należy włączyć muzę na full i czekać, aż sam przyjdzie. Pomijając wszystko inne. Jakie motywy mają ci ludzie? W poprzednim odcinku starsza pani przebierała się za U F O, a w tym odcinku ten przemiły pan ubzdurał sobie, że będzie wyłączał bezpieczniki wszędzie, gdzie jest duże zużycie prądu. W kolejnym odcinku przeciwnikiem będzie koleś, który będzie smarował musztardą lusterka samochodowe, bo tak mu podpowiadają głosy. Okazuje się, że miałem rację. Głównym motywem był zbyt duży hałas i sąsiad chciał po prostu odstraszyć klientów dyskoteki, przebierając się za kosmitę. No geniusz, naprawdę geniusz. To już koniec naszych przygód u boku czwórki studentów i dwóch dogów niemieckich. Dzięki temu odcinkowi wiemy, że zamiast pisać nudne referaty, lepiej jeździć narkowanem po wsiach i łapać psychopatów, którzy ubzdurali sobie, że będą wyłączać prąd w przebraniu Kikesa. Przesłanie z dedykacją dla wszystkich studentów. Buja.
Naruszenia parafialne! Po pierwsze, zgodnie z umową daję słowo, że przez trzy bite miesiące nie będę używał żadnych wulgaryzmów. Również Was zapraszam do składania i przede wszystkim dotrzymywania obietnic. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam na daję słowo kropka p l. Link macie w okolicach moich jąder. Po drugie, pamiętajcie, że na niekryty kropka mobile vikings kropka p l możecie głosować na kolejny odcinek. Już teraz serdecznie zapraszam. Pamiętajcie, że na dole możecie skończyć rymowankę i zgarnąć telefon. To na dzisiaj tyle. Buja!
Prawdziwy potwór z kosmosu! Miał wyłupiaste oczy, łuski. <laughs>